Nasz wywiad będzie do mojej pracy magisterskiej. Tematem pracy magisterskiej właśnie jest magia w życiu współczesnego człowieka.
Mhm.
I chciałabym, żeby najpierw opowiedziała mi Pani o sobie, czym się Pani zajmuje, też jakie jest Pani wykształcenie.
Wykształcenie z tym, co się zajmuję, nie ma nic wspólnego. <laughs> Od roku dwa tysiące ósmego weszłam na ścieżkę rozwoju duchowego i teraz to, czym się zajmuję, no zupełnie nie ma żadnego związku z tym, <laughs> czego się uczyłam w szkole i gdzie nabywałam praktyki poprzez pracę zawodową. Na ścieżce rozwoju duchowego znalazłam się, no nic nie dzieje się z przypadku, ja też się tam nie znalazłam przypadkowo. No różne drogi, różne sytuacje prowadzą ludzi na tą właśnie ścieżkę. Bardzo często wydarza się to poprzez jakieś traumatyczne wydarzenie w stylu wypadek, jakaś dysfunkcja życiowa albo jakieś dolegliwości chorobowe. Mnie tutaj na tą ścieżkę wprowadziła choroba w postaci nerwicy, w postaci depresji. Mogę powiedzieć, że temat rozwoju duchowego, ezoteryki znam jakby z dwóch stron, ponieważ zaczynałam jako pacjentka, jako klientka, jako osoba chora, poddająca się terapii właśnie metodami naturalnymi. Później, kiedy na własnym przykładzie, chyba najskuteczniejszym, najbardziej przekonywującym, okazało się, że metody te są skuteczne, zaczęło mi się to podobać i zaczęłam myśleć o tym, żeby stanąć po tej drugiej stronie, jako ta osoba pomagająca takim osobom, za którą ja byłam uważana wcześniej. Obecnie pracuję trzema metodami. Technika medycyny alternatywnej. Różnie jest to nazywane, metody leczenia niekonwencjonalnego, alternatywnego, jest to parapsychologia humanistyczna, psychotronika. Różne określenia można podciągnąć. Na dzień dzisiejszy pracuję metodą regresingu, gdzie jestem po dwuletniej szkole. Pracuję metodą radykalnego wybaczania, bo w uzdrowieniu bardzo ważna jest kwestia wybaczenia. Dopóki będziemy trwać w takim poczuciu niewybaczenia i w tych niskich wibracjach typu złość, gniew, nienawiść, poczucie winy, wstyd, dopóty nie jesteśmy w stanie tak naprawdę się uzdrowić.
Bo prawdziwe uzdrowienie to nie jest brak choroby. Prawdziwe uzdrowienie to jest synchronizacja, harmonia naszych trzech jaźni. I na tym właśnie polega alternatywna medycyna. Jest to medycyna holistyczna, czyli obejmująca uzdrowienie harmonii, równowagi organizmu naszego na wszystkich trzech płaszczyznach. Na płaszczyźnie umysłu, ciała i ducha, i duszy. I takim właśnie uzdrawianiem zajmują się te techniki, którymi ja praktykuję. I trzecią metodą jest metoda Theta Healing.